Witam. Kolejny potencjalny airdropik od Ancient osiem. Oni są layerem drugim na Ethereum, na Arbitrum. Tak dokładniej rzecz mówiąc, zebrali dziesięć milionów inwestycji. No i tutaj co potrzebujemy? To jest layer skoncentrowany na gamingu, layer dwa. Trzeba ich dodać sobie ich sieć. Ja tutaj zaraz Wam pokażę, jak to najlepiej zrobić. Przy tym bridge'u tutaj po prostu przełączycie sobie na Ancient osiem i dodacie swoją sieć. Można by było wpisywać ręcznie, ale tak można zrobić jakiś błąd. Tu jest szybciej, łatwiej i przyjemniej. Tak jak tutaj widzicie, robimy bridge. Ja tutaj właśnie robię, przerzucam sobie pół Ethera z Sepolia na, na ich sieć. Także to trochę na pewno potrwa. W międzyczasie przechodzimy na kolejną stronę. Tutaj łączymy się naszym portfelem. Podpisujemy się i tutaj mamy dni, jak widać, a tutaj już właśnie z pierwszego siedemnastego odebrałem sobie jeden punkt E P, czy nie wiem co to jest, a raczej punkt. I tutaj po prostu jutro następny, następny i tutaj będzie za cały tydzień jakaś nagroda większa. Także należy o tym pamiętać. Tutaj co to mamy? Tu mamy jakieś inne rzeczy. Trzeba zobaczyć, jakie misje mamy. Tutaj mamy dwadzieścia siedem. Aha, czyli na inne portfele trzeba wysłać Ethereum. To jest jedna z misji. Co tam jeszcze mamy? Social. Telegram. Startuj. Także raczej proste zadanka. OK. Stronę odwiedziliśmy. Subscribe.
Na Facebooku. Tylko tu Facebooka nie mam zainstalowanego, ale, ale jest zweryfikowane. Widzicie, nawet nie trzeba nic łączyć, a dostajemy punkty, także spoko. Tu Telegram weźmiemy. Skopiuję sobie, zaraz zobaczymy, czy... A tutaj trzeba wpisać user I D, czyli tutaj nam nie pójdzie i tutaj musimy też połączyć Discorda, ok. Ale to za chwilę sobie ogarnę. Tak jak widzieliśmy, mamy kilka zadań, które trzeba po prostu sobie zrobić. Daily check też mamy. A to, to jest to, ok. Daily check. I misje po prostu, tak? Nagrody są, dostaniemy N F T K oraz Space Energy Points. Pewnie te Energy Points, no właśnie, więcej nagród możemy wtedy dostać. Możemy N F T-ki, Digital Cards, Whitelist, Tickets and much more, czyli pewny airdrop też. Ok, link zostaje Wam pod opisem filmu, tutaj nie ma dużo co się zastanawiać, jest proste w miarę. Także, no właśnie. Tu mam tickety i tak dalej, i tak dalej. Można sobie po prostu kupić coś, coś wygrać jeszcze. Jeszcze zobaczymy tutaj. Aha, tu są różne gry jeszcze. Także to są różne też zadania. Tutaj widzę, że po prostu się troszeczkę spóźniliśmy z tym, bo to już było. No właśnie, tutaj mamy tylko Space trzy na razie do zrobienia. Także, no okej. Dobra, nie będę przedłużał. Link zostaje pod opisem filmu. Powodzonka.